Wikipedia to nie tylko strona internetowa, ale też fascynujący świat pełen intrygujących faktów i historii. Odkryj tajemnice jej powstawania, poznaj ludzi, którzy ją tworzą. Zapraszamy Cię do podróży przez jej zakamarki. Dowiedz się, jak narodził się największy w historii projekt edukacyjny i jakie ciekawostki kryją się za jego kulisami. Centrum Edukacji Medialnej działające przy Polskim Radiu Kielce oraz Wikimedia Polska zapraszają do wysłuchania Pokolenie Jutra.
Dzień dobry, moim gościem jest Kamila Neuman, menadżerka do spraw otwartej kultury w Wikimedia Polska.
Dzień dobry.
Porozmawiamy dzisiaj o tym, jak korzystać z zasobów kultury, sztuki dostępnych na Wikipedii. Po co w ogóle są zdjęcia obrazów, rzeźb czy zamków na Wikipedii? To się wydaje oczywiste, ale czy każdy może dodać takie zdjęcie rzeźby, którą zrobił podczas odwiedzenia muzeum na Wikipedię?
Mhm. Tak, tutaj mówimy o jakby szczególnym typie zdjęć, bo to są zdjęcia, które jednak dokumentują nasze dziedzictwo kulturowe. I formalnie oczywiście jasne, każdy może zrobić zdjęcie i dodać je do Wikimedia Commons, natomiast my jako Stowarzyszenie Wikimedia Polska współpracujemy z instytucjami kultury i zachęcamy je, żeby dodawały do Wikimedia Commons cyfrowe odpowiedniki swoich zbiorów, które jakby są jak najbliższe, czy są najbardziej bliskie oryginałom, tak? Więc jakby wtedy myślę, że jakby wszelkie dylematy, jaki jest rzeczywisty kolor tego dzieła, czy tam jest taki kontrast, czy nie, znikają, bo mamy zdjęcia z najlepszego źródła, tak? Jakby podam tutaj chociażby przykład um, pochodni Nerona z Muzeum Narodowego w Krakowie, gdzie przez wiele lat hasło o pochodniach Nerona ilustrowała grafika zrobiona po prostu przez właśnie jedną z, z osób w muzeum. Natomiast w ramach współpracy z muzeum dodaliśmy zdjęcie, jego jakby cyfrowy odpowiednik, reprodukcję, która pochodzi z pracowni digitalizacyjnej i no, to jest po prostu zdjęcie najbliższe oryginałowi i ono naprawdę różni się od tego, które było wcześniej. Bo jednak wszyscy, jak robimy zdjęcia, mamy takie pokusy, żeby zastosować filtry, żeby podnieść kontrast, żeby coś tam dodać od siebie i upiększyć. Poza tym trudno jest porównywać możliwości naszego telefonu lub nawet aparatu z możliwościami muzeum, które posiada profesjonalną pracownię digitalizacyjną.
No właśnie, bo w internecie krąży wiele wersji poszczególnych dzieł sztuki. Czy Wikipedia teraz zabiega o to, żeby był jakiś standard, czy to jest w trakcie budowy?
Polska Wikipedia, Wikipedia myślę, że dąży do zapewnienia wysokiej jakości zdjęć dzieł sztuki poprzez właśnie współpracę z instytucjami kultury. W ten sposób pozyskujemy do Wikimedia Commons zdjęcia po prostu najlepszej jakości. Myślę, że to jest w ogóle standard, który też się wypracowywuje <laughs> w instytucjach kultury, że one zaczynają udostępniać wysokiej jakości zbiory cyfrowe i my się z tego bardzo cieszymy. Natomiast żeby one mogły ilustrować treści Wikipedii o tych dziełach sztuki, no to musimy również pozyskać do Wikimedia Commons właśnie odpowiednie ilustracje tych dzieł sztuki.
I odpowiednio je opisać.
Oczywiście, że tak, bo zdjęcie jest informacją, jest jakby źródłem dla nas wiedzy, ale tutaj też są równie istotne dane opisujące dane dzieło sztuki.
Mamy rzeźby, mamy obrazy, mamy zabytki, a czy z Wikipedią można zwiedzać dane miasto, dane, dane muzeum?
Tak, ja jestem ogromną entuzjastką w ogóle zwiedzania z Wikipedią, dlatego że po pierwsze my bardzo w stowarzyszeniu, w polskiej Wikipedii dbamy, żeby podnosić jakość treści o naszym dziedzictwie kulturowym, więc te artykuły naprawdę są coraz lepszej jakości. One często powstają we współpracach z instytucjami kultury również. I no, standardowe zwiedzanie w muzeum wygląda w ten sposób, że albo korzystamy z audiobooka, e, przepraszam, z audioguide'a, z przewodnika, e, albo e, korzystamy w ogóle z osoby, która nas oprowadza z przewodnika po instytucji, ale często po prostu mamy taką ochotę, żeby jednak samodzielnie, bez, jakby we własnym tempie zwiedzić wystawę i to, co mamy wtedy do dyspozycji, to są krótkie opisy obrazów, które podają autora, tytuł dzieła, może czas jego powstania. Natomiast ja uwielbiam wtedy sprawdzić, co jest o danym dziele sztuki w Wikipedii i to mi w ogóle pozwala tak naprawdę w ogóle w inny sposób patrzeć, odbierać tą pracę, bo ja zaczynam rozumieć w ogóle, co się na przykład na niej dzieje. Pamiętajmy, że no, to jest nasza rola, rola jako Wikipedii, żeby dostarczać wiedzę rzetelną i myślę, że to w ogóle znacznie zmienia nasze doświadczenie muzealne.
Mhm. A czy instytucje kultury czasami wykorzystują wasze media do swojej pracy? Czy powstają jakieś przewodniki, które korzystają z tego, co wy stworzyliście, nie odwrotnie?
No dobre pytanie, znaczy my do tego na pewno dążymy i zachęcamy i na pewno są takie przykłady współprac za granicą, że niektóre muzea godzą się, czy jakby są zainteresowane, żeby korzystać z Q R-pedii, czyli po prostu wtedy umieszczają przy dziełach sztuki Q R kody, które kierują bezpośrednio do hasła w Wikipedii.
I myślę, że to jest w ogóle bardzo ciekawy kierunek. My będziemy na pewno zmierzali w tą stronę. Mamy plany we współpracy z Muzeum Narodowym w Krakowie, żeby w działania edukacyjne muzeum włączać treści związane z Wikipedią.
Mhm. To jeszcze kończąc naszą rozmowę, dopytam o taką współpracę z samorządami, małymi miasteczkami, które chcą się promować, chcą być zauważone.
Mhm.
Czy w jakiś sposób im Wikipedia może pomóc w promocji, albo one, oni sami mogą dodawać te zdjęcia, media, które zachęcą do odwiedzenia swojego miasta.
Mhm. Tak, miasta, oczywiście regiony to przede wszystkim zabytki chociażby, tak, które można opisywać w Wikipedii. I są takie badania, na które powołuje się The Guardian, które zostały przeprowadzone przez ekonomistów z Włoch i z Niemiec. Badania były prowadzone znowu w Hiszpanii i one jakby pokazały, że lepsza jakość haseł o danej miejscowości, lepszej jakości zdjęcia, które są w haśle o danej miejscowości, wpływają na taką atrakcyjność, atrakcyjność turystyczną danego miejsca, no bo tak naprawdę wszyscy korzystamy z Wikipedii, tak? Ja podam dla przykładu, że jak przyjeżdżałam ostatnio i miałam przystanek w Kutnie i tam na dworcu była tablica informacyjna z Q R kodami, okej, ale jakby nawet zapoznałam się z nią, ale przede wszystkim byłam ciekawa, co tam w Wikipedii jest o tym Kutnie napisane, tak? Więc jakby myślę, że to jest jakiś ogromny potencjał, żeby z tego korzystać i miasta mogą zachęcać chociażby swoich mieszkańców do udziału w konkursach fotograficznych, na przykład w konkursie Wiki Lubi Zabytki, bo w ten sposób jakby przyczyniają się również do zwiększenia bazy wolnych multimediów i potem z zdjęć zabytków ze swojego regionu mogą również korzystać na zasadach wolnej licencji. Więc
A kto to później tłumaczy, żeby na przykład nasze miasto znalazło się też w wersji anglojęzycznej?
Aha, a to jest w ogóle też ciekawa historia. To tłumaczą wikipedyści, tak? Jakby ostatnio miałam rozmowę z wikipedystą z Katowic, który opowiadał właśnie o projekcie Wiki Katowice i na przykład ja nie wiedziałam, że miasto Katowice jest przetłumaczone na sto osiemdziesiąt języków. I to był olbrzymi wysiłek społeczności, która e, mieszka w Katowicach. E, I z tego co wiem, oni e, pisali po prostu do zagranicznych wikipedystów i zachęcali ich do tłumaczenia hasła o Katowicach na, no po prostu na ich język, tak? Więc to jest absolutnie niesamowite. Zresztą to oczywiście bardzo wpływa również na to, Co, czego mogą się dowiedzieć turyści o Katowicach, no bo oni również korzystają z Wikipedii, tak? Więc chyba Warszawa ma mniej tłumaczeń <laughs> niż Katowice, więc <laughs> to można sprawdzić.
Ciekawe, ile Kielce mają. Musimy sprawdzić. Chciałabym jeszcze zapytać o to, czym są Wikidane, bo to jest kolejny wasz projekt, który jest całym takim światem wikipediowym. Co, co się kryje pod tym hasłem Wikidane?
Myślę, że nazwa trochę zdradza, że Wikidane to projekt, w którym znajdują się dane. <laughs> Tak bym od tego zaczęła, ale tak bardziej poważnie to jest to największa otwarta baza danych w internecie. To znaczy, że dane są przedstawione w sposób ustrukturyzowany, co pozwala na odczytywanie tych informacji z Wikidanych przez maszyny, przez komputery, przez aplikacje. Także, bo tak jak funkcjonuje Wikipedia, no to w Wikipedii mamy artykuły, tekst i dla chociażby nawet sztucznej inteligencji nie jest możliwe, żeby z tego wyciągnąć odpowiednie informacje i przetworzyć ten tekst. Natomiast jeśli mamy bazę danych, która zawiera informacje w, w sposób uporządkowany, czyli na przykład mówi, to jest dzieło sztuki, dzieło sztuki powstało w tym roku, znajduje się w takiej instytucji, autorem jest ta osoba, więc jakby są to bardzo krótkie informacje, to już maszyny, komputery, sztuczna inteligencja jest w stanie korzystać i czytać te informacje.
A jak my możemy to wykorzystać? W jaki sposób dobić się do tych wszystkich danych, wyciągnąć je?
Mhm. Można w ogóle wejść na stronę projektu Wikidane i tam po prostu wyszukać na przykład hasła, nie wiem, obiektu, dzieła sztuki na przykład, które nas interesuje i zobaczyć, jakie dane w ogóle w Wikidanych o tym obiekcie się znajdują. I na przykład jak, no odwołam się tutaj do takiego, <laughs> powiedziałabym, kanonu, jeśli chodzi o nasze dziedzictwo kulturowe, czyli do Mona Lizy Leonarda da Vinci, to możemy sobie zobaczyć, jak dużo informacji w Wikidanych jest zawartych o tym dziele sztuki. Więc no, to jest chyba taki najłatwiejszy sposób. Wydaje mi się, że jakby to może nam po prostu posłużyć jako źródło wiedzy, jeśli potrzebujemy informacji o powstaniu, o materiale, z jakiego powstało, tak, o artyście, miejscu, w którym się znajduje, czy nawet czasami, znaczy w przypadku muzeów są to nawet godziny otwarcia czy ceny biletów, tak, w danej instytucji, to można po prostu wyszukać tej informacji w Wikidanych. No ale to jest jakby, powiedziałabym, takie trochę poboczne zastosowanie tego projektu, no bo to, jak on na przykład działa w praktyce, można zobaczyć łatwo w Wikipedii, bo w Wikipedii na przykład w wielu hasłach mamy tak zwane infoboxy, czyli takie tabelki, które znajdują się w prawym górnym rogu hasła i one właśnie zajmują, jakby zawierają takie skrótowe informacje, tak?
Mhm. Czy jakieś tworzenie wykresów,
I
Jest możliwe z wykorzystaniem tych wikidanych. Jeśli chcemy zrobić um, wielkość miast na przykład, to czy, czy tutaj y, jesteśmy w stanie skorzystać?
Tak.
W jaki sposób?
Tak, chociaż z, z punktu widzenia takiego zwykłego użytkownika jest to trochę trudne. Myślę, że też trzeba mieć pewne umiejętności techniczne, żeby wyciągnąć określone informacje, ale jest to jak najbardziej możliwe i wikipedyści też to potrafią. Znaczy ja myślę, że to jest projekt jakby bardzo rozwojowy i on będzie zmierzał ku temu, że coraz łatwiej będzie korzystać z informacji w nim zawartych. To jest chociażby taki prosty przykład tego, że na przykład jeśli zmienia nam się ilość mieszkańców chociażby tak w danym mieście, to jeśli to zaktualizujemy w Wikidanych, to potem w każdym haśle na przykład na Wikipedii, która odwołuje się do tej informacji o ilości mieszkańców, jakby damy odpowiedni odnośnik do Wikidanych, to to będzie w sposób automatyczny aktualizowane. Tak jakby na tym to polega, jakby taki jest cel tego projektu, żeby aktualizować informacje na przykład tylko w jednym miejscu, a w pozostałych ona się jakby aktualizowała automatycznie.
Mówiła Pani o tym, że sztuczna inteligencja może skorzystać z tych danych.
Tak.
Czy wykorzystujecie Wy sztuczną inteligencję do tworzenia haseł w Wikipedii albo w innych swoich projektach? Czy już próbowaliście tego?
Mm. Treści w naszych projektach tworzą wolontariusze. Także my polegamy na zasobie ludzkim jako zasobie niezawodnym. I myślę, że tak na pewno w tej chwili jest i myślę, że też tak długo pozostanie. Sztuczna inteligencja może nas oczywiście wspomagać, natomiast myślę, że wiarygodność treści, które powstają w Wikipedii, jest właśnie taka wysoka, dlatego że tworzymy ją po prostu jako ludzie, bo to jest trochę o sprawdzaniu jakości informacji, o ich rzetelności, a wiemy, że sztuczna inteligencja jeszcze w tym jest zawodna i nie można na niej stuprocentowo polegać.
No to zachęcamy, jeśli jeszcze Państwo nie czytaliście historii Kielc na Wikipedii, to proszę sprawdzić. Proszę sprawdzić, ile jest wersji językowych i jeżeli znacie jakiś nietypowy język, to koniecznie przetłumaczcie.
Tak, zachęcamy bardzo.
Moim gościem była pani Kamila Neuman, menadżerka do spraw otwartej kultury w Wikimedia Polska.
Dziękuję.
Organizatorem spotkania było Centrum Edukacji Medialnej działające przy Polskim Radiu Kielce. Unikatowe w skali kraju miejsce, w którym wiedza zwalcza dezinformację, a nauka łączy się z zabawą. Aż dziesięć edukacyjnych stref interaktywnej wystawy z bezpłatnym dostępem dla dzieci i młodzieży. Cykliczne wydarzenia z zakresu edukacji medialnej. Chcesz wiedzieć więcej? Odwiedź cempolska kropka p l.